Witajcie na kanale pięćdziesiąt osiem i pół. Mam na imię Kalina.
A ja mam na imię Robert.
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam, w jaki sposób urządzić pokój dla dziecka w mieszkaniu w bloku.
Na podstawie pokoju, który my chcemy urządzić.
Musimy Wam powiedzieć, że to jest pokój, który aktualnie nie jest urządzony, więc to, o czym dzisiaj będziemy mówić, jest pewnego rodzaju wizją, projektem koncepcyjnym i w przyszłości będziemy go realizować.
Dodam, że ja tej wizji nie widziałem i posiadam dwie wersje takiego pokoju. Jedna wizja jest Kaliny, a druga jest moja. I po prostu zrobimy pewną konfrontację.
Pokój ma powierzchnię około dziewięć metrów kwadratowych i jego wymiary to trzysta sześćdziesiąt centymetrów na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Drzwi zlokalizowane są mniej więcej po środku ściany. Lokalizacja okna jest niestandardowa, ponieważ otwór okienny sąsiaduje bezpośrednio ze ścianą, nie ma między nimi żadnego dystansu. Pod tym oknem znajduje się grzejnik, który zasilają rurki biegnące poziomo po ścianie. Te rurki są widoczne, czyli stanowią pewne ograniczenie dla aranżacji.
Ja dodam coś takiego, że ten pokój już posiada już pewien rodzaj zabudowy. Jestem ciekaw, czy przewidziałaś zachowanie tej zabudowy, czy usunięcie.
Ja zakładam, że zabudowa będzie zachowana. Ja chcę zachować tą zabudowę. Zabudowa składa się z szafy dwudrzwiowej i nad tą zabudową biegnie ciąg górnych szafek, nad tą zabudową i nad drzwiami. To jest bardzo pojemna szafa, my tą szafę w mieszkaniu zastaliśmy i nie chcemy z niej zrezygnować. Ja nie chcę z niej zrezygnować. Jej kolor jest dopasowany do koloru drewna, z którego mamy wykonane inne elementy w mieszkaniu, więc wszystko gra.
No i ogólnie trzymamy tam wszystkie rzeczy dziecięce.
Jeżeli chodzi o same pokoje dziecięce, to w moim przekonaniu może nie jest to temat wnętrza, wnętrzarsko trudny, ale jest skomplikowany z innego względu. Chodzi o to, że czego innego potrzebuje dwulatek, czego innego potrzebuje czterolatek, a czego innego potrzebuje sześciolatek i tak dalej. Więc z tego, co obserwujemy, rodzice robią w tych pokojach mniejsze albo większe rewolucje, dostosowując pokoje do aktualnych potrzeb dziecka. Moim zdaniem wymarzona jest taka sytuacja, kiedy jak najwięcej elementów wyposażenia może być wykorzystana w kolejnych wersjach tego dziecięcego pokoju.
Czyli taka wersja uniwersalna, od zera do osiemnastu.
<laughs> Wersja uniwersalna od zera do osiemnastu, bez konieczności robienia rewolucji za dwa lata i za kolejne dwa lata i za kolejne dwa lata.
No okej. My dwa lata mamy już za sobą, więc szesnaście lat zaoszczędzimy. No to czekam na twoją propozycję.
Okej, tu dwie główne rzeczy, które ja chciałabym w tym pokoju mieć, to jest yy, miejsce do spania dla dziecka i dużo miejsca do przechowywania. I tutaj z tym przechowywaniem, no to przechowywanie ubrań już mamy zapewnione, ponieważ jest ta duża szafa i miejsce do przechowywania mm, zabawek.
Jeżeli chodzi o miejsce do spania, to jest to łóżko i ja przewiduję, że yy, potrzebna będzie wersja z szufladami na dole, wyciąganymi pod materacem szuflady. Yy, dwie albo trzy. Może łóżko będzie ze sklejki. Yy, to by było dla mnie fajną opcją, bo sklejka już się w naszym mieszkaniu pojawia.
Gabaryt tego łóżka jest?
Gabaryt tego łóżka moim zdaniem powinien być jak dla dorosłego człowieka, czyli powiedzmy dwieście pięć centymetrów, dwieście centymetrów na jakieś siedemdziesiąt centymetrów. Takie, żeby po prostu nie trzeba go było po kilku latach wymieniać, tylko od biedy ktoś dorosły także może w tym pokoju e, przenocować. A te szuflady pod łóżkiem, no to na przechowywanie pościeli dodatkowej, jakichś innych kocyków mm, i jakichś tam różnych innych rzeczy związanych ze spaniem, na przykład piżamy.
No, przewidywałaś, czy to łóżko będzie rosnąć, czy to będzie raczej stały wymiar od początku?
Planowałam stały wymiar od początku, aczkolwiek taka wersja, że łóżko rośnie razem z dzieckiem, czyli się rozsuwa, zwiększa swój rozmiar, też jest dla mnie akceptowalna.
No dobra, a co jeszcze jest, skoro aktualnie twoja wersja zakłada tylko zabudowę i łóżko? Czy to jest wszystko na twoim projekcie?
Nie, na moim projekcie to nie jest wszystko, bo to, co mówiłam odnośnie miejsca do przechowywania, to nie tylko ubrania, buty, kurtki, które znajdą miejsce w tej istniejącej szafie, ale jeszcze miejsce do przechowywania zabawek, bo aktualnie największy bałagan w całym mieszkaniu, w którym w sumie nie mamy zbyt wielu przedmiotów, generują zabawki, jest ich bardzo dużo. Sortowanie w, w koszach, kartonach już aktualnie teraz nam się nie sprawdza, więc ja myślę, że powinny być to elementy nie takie przesuwne właśnie typu te kosze, kartony, tylko coś um, stałego. Mam nadzieję, że to rozwiąże problem porozrzucanych zabawek i myślę tutaj o którymś systemie IKEA i o zabudowaniu nim ściany, tej podłużnej ściany między drzwiami a oknem. I z tego, co aktualnie udało mi się wymyślić, to planuję trzy moduły.
A co masz na myśli stałe systemy? To jest taki mebel, czy to są... Czym się różni stały element od przesuwnego kosza?
Czym się różni? <laughs> Jest cięższy i nie można go przesunąć.
Czyli to będą stałe szuflady raczej.
Coś, tak, ala stała szuflada. Znalazłam taki system, nie pamiętam teraz dokładnie jego nazwy, ale właśnie on składa się jakby z obramowania, z przedziałką jedną lub dwiema w środku i tam są wsuwane szuflady, które w sumie są takimi tak naprawdę pudełkami. Jak wyciągniemy to pudełko, to możemy sobie luzem gdzieś postawić, ale po skończonej zabawie możemy do niego pozbierać rzeczy i ono nie stoi sobie na środku, tylko wsuwamy je mm, z powrotem do tej szafki.
Okej, podoba mi się to.
A
I to, co mówiłam, trzy moduły, jeden musielibyśmy skrócić, ale mamy już pewne doświadczenie w przerabianiu mebli IKEA, więc zakładam, że nie byłby to problem. I takimi modułami zabudowałabym całą tą ścianę. I myślę sobie, że jak za chwilę będziemy potrzebować y, jakiegoś stołu, na przykład do rysowania, czy do wykonywania jakichś innych tam prac plastycznych, y, zabaw i tak dalej, to wtedy jeden z modułów wysuniemy i na całości zamontujemy blat i po prostu tam, gdzie będzie wyrwa po tym module, to to miejsce będzie naszym stolikiem.
czy ja, a czy ja dobrze widzę, że w naszym domu we wnętrzu zagości kolor różowy, czy to jest przypadek?
Przypadek? Nie sądzę. Tego jeszcze nie wiem. Tutaj na razie testuję, tak, tutaj testuję z opcją różową, ale równie dobrze mógłby to być jakiś fajny niebieski albo zielony.
Ale jest taki kolor.
Żółty myślę, że w naszym mieszkaniu
Ale to są dostępne kolory w Ikei, te żółty, niebieski, czy to trzeba samemu pomalować?
nie, to jest, nie, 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 to ja myślę o przemalowaniu tego mebla. Myślę o przemalowaniu mebla i o przemalowaniu częściowo mm, ściany na kolor się.
Mhm. A w standardzie jakim on jest?
Standard jest biały, a pojemniki są, z tego co pamiętam, białe albo zielone.
Mój ulubiony kolor.
Także, także taki ja mam tutaj pomysł. I też w miejscu jednego z modułów mogłaby stanąć, mogłaby stanąć kuchnia IKEA, która prawdopodobnie z czasem będzie tutaj ważnym elementem wyposażenia dziecinnego wnętrza, więc ta kuchnia też zostałaby przemalowana na ten właśnie określony, wybrany przeze mnie kolor, czy to będzie różowy, czy jakiś inny. I stałaby sobie w ciągu z tymi, z tymi właśnie modułami.
A czy oprawy oświetleniowe, które zostały po biurze, poprzedniej lokalizacji biura, też zostaną w tym pomieszczeniu, czy raczej wypadną?
Oprawa górna zlokalizowana centralnie na pewno tak. Nie wiem, czy klosz będzie ten sam, być może trzeba będzie go zmienić na jakiś inny, jakiś bardziej kolorowy, dopasowany jakby do charakteru całego pokoju, a może zostanie ten sam, więc górna oprawa zostaje. Natomiast dwie oprawy, które mamy teraz na ścianie, takie na ramieniu, których wysokość można sobie regulować, myślę, że one chwilowo też mogą zostać i chciałabym potestować, jak one w tym pokoju się będą sprawdzać. A jeśli okaże się, że nie są potrzebne, no to wtedy znajdziemy dla nich inną lokalizację. Ja znajdę dla nich inną lokalizację w naszym mieszkaniu, ponieważ bardzo tę oprawę lubię i ich na pewno nie chciałabym się z mieszkania pozbywać.
Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to dawajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakiś pomysł, jak można ulepszyć ten pokój, to piszcie to w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć!